Dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami w dniu kolejnym i witam się z płatkami nałożonymi. E, o dziwo powiem Wam, że dzisiejsza noc, e, znaczy moja jakość snu i ilość snu, dziś snu głębokiego, przepraszam, jeszcze się nie mogę obudzić, to jest godzina i dziesięć minut. To jest po prostu hit nad hitami, ponieważ ja przez ostatnie dwa miesiące chyba nie miałam takiego snu głębokiego. Było to w maksie trzydzieści czterdzieści minut, a tutaj godzina i dziesięć minut. Niemniej jednak po wczorajszym trochę burzliwym dniu muszę dzisiaj sobie zaaplikować i mimo tego, że spałam tak długo, to czuję, że potrzebuję tych płatków. I tak jak mówię, to są te moje ulubione płatki z Perfekty, niezastąpione. Ja postaram się Wam wstawić zdjęcie, jak moje oczy, skóra pod oczami wyglądała przed, a jak po. Tutaj producent zaleca dwadzieścia trzydzieści minut trzymać. Słuchajcie, ja je tak do pół godziny mniej więcej trzymam, czasami dłużej. Jak wiecie, zapomnę, bo one mają taki fajny klej, taki żelowy. Są, są żelowe i bardzo fajnie się trzymają, także czasami jak nie spojrzę, wiecie, gdzieś tam w szybę czy w lustro, to nie mam, po prostu nie czuję, że je mam na sobie. Bo teraz na początku to jeszcze je czuję, ponieważ one fajnie chłodzą, później już troszeczkę przestają mniej chłodzić, wiadomo, ale, ale cały czas mają ten swój, wiecie, efekt i e, faktycznie, tak jak tu jest napisane, błyskawicznie usuwają oznaki zmęczenia, opuchliznę, cienie pod oczami, drobne zmarszczki polecane do szybkiego odświeżenia skóry. Odświeżają naprawdę bardzo szybko. Hmm. Z tymi zmarszczkami to tak wiecie, przy dłuższym stosowaniu pewnie tak, ale nie, że po jednorazowym. W każdym razie yy, zmęczenie i takie cienie pod oczami też potrafią bardzo szybko usunąć i ja jestem, po prostu to jest cały czas u mnie numer jeden.
To znowu ja. Mamy godzinę, słuchajcie, szesnastą. Ej, głowa mi pęka, nie wiem jak u Was. U nas jest temperatura, tak tutaj patrzę, na, w kuchni mam na słońcu trzydzieści, w aucie mi pokazywało trzydzieści jeden. A opaska ile mi pokaże? dwadzieścia sześć, dwadzieścia osiem, tak mniej więcej. I słuchajcie, no głowa mi strasznie boli. Za chwileczkę będę brała drugą tabletkę, nawadniam się jak mogę. Ale Stres jednak robi swoje, nerwy robią swoje. No i plus do tego ta pogoda. Dobrze, że jeszcze okresu nie mam, bo by było takie kombo, że naprawdę. Odnośnie, słuchajcie, nawadniania jakichś płynów i takich cudów, coś mi się tutaj płytka dziwnie układa. E, dzisiaj będąc w Dilcu, jechałam, słuchajcie, po te naczynie takie szklane z tą pokrywką, ponieważ mi się zbiło w zeszłym tygodniu. Nie tak położyłam na blacie i pękło mi. Roztrzaskało się praktycznie, słuchajcie, w drobny mak. Nie wiem jak, nie wiem jakim cudem, bo nie uderzyłam mocno, ale stało się. No a że odbierałam młodą, bo miała dzisiaj wykłady na auli U M K w Toruniu. To mówię, skoczę sobie przy okazji do Dilca, gdzieś tam jeszcze sobie przejdę, no ale jak to ja przyszłam, weszłam tylko do Dilca, później już się zbierałyśmy. I znalazłam coś takiego, słuchajcie. I ja, czytając frappé, przeczytałam sobie, że to, pomyślałam sobie, nie przeczytałam, tylko pomyślałam, że to jest kawa mrożona, tak jak, wiecie, w tych saszetkach takich, nie? Zaraz Wam pokażę jakie. Że to to, nie? Ice frappé. No też frappé, no dobra. Jaka blondynka ze mnie. No i wrzuciłam. Ja sobie tu w międzyczasie przeczytałam, że tam można właśnie mleko, lodu dodać i tak dalej, więc mówię, fajnie, słony karmel sobie przetestuję. No ale tak mówię jakoś kolor, ale mówię pewnie od tego karmelu. No i przyjeżdżam do domu i czytam, że rozpuszczalny napój czekoladowy w proszku o smaku słonego karmelu. Jeżeli chodzi, słuchajcie, o zapach, faktycznie pachnie tym karmelem. Jeżeli chodzi o smak, też jest wyczuwalny, ale dla mnie znowu chyba gdzieś bardziej przebija ta czekolada. Bo jak się wącha, to bardziej przebija niż w smaku. Ale i tak pomimo tego, tak jak miałam te takie w, też z Dilca, yy, piernikową, nie wiem czy kojarzycie, dajcie znać czy kojarzycie. E, tak, także takie coś, e, to kosztowało sześć złotych, jest tutaj, są tutaj sto cztery gramy i mamy tutaj trzy łyżeczki, wsypujemy, także na kilka ładnych, a osiem porcji zawiera opakowanie. E, także wlałam zimnego mleka, już nie wrzucałam kostek lodu. Chociaż i tak u mnie połączenie frytek, bo na obiad sobie zrobiłam frytki, ogórka gruntowego i, i paprykę, takie czyszczenie lodówki.
Yy, I, i popiłam jeszcze tym, to tak wiecie, mogę mieć problem niesamowity, ale to o tym będę, tym będę się przejmowała później. Jeżeli już jesteśmy przy takich produktach, co polecam bądź nie, ja znowu znalazłam w Dilcu te moje takie batony. To jest taka czekolada mleczna z napowietrzonym wnętrzem. I chyba to wzięłam nie to, co powinnam. Nie wiem, czy to było to. Czy to z tym plastrem miodu w środku, czy to nie. A będą jaja, jak to nie będzie to. Ale dobra. Yy, ale i tak zjem. Także to się nic nie zmarnuje. Słuchajcie, w Biedronce pojawiły się rogale, coś a la Seven Days, tyle że z nadzieniem yy, batona, który ma nadzienie, yy, który ma baton Mars albo Milky Way. Mi udało się w mojej Biedronce dostać yy, tylko Marsa. Yy, cztery takie rogale są w środku małe. Wam pokażę. Prezentuje się to tak. I jeżeli mam być szczera, to sama w sobie czekolada jest ok. Tego nadzienia jest dosyć sporo. Co prawda w pierwszym rogalu nie miałam aż tak dużo. W drugim było dużo. Dziewczyny też miały sporo nadzienia. I słuchajcie, tylko nadzienie jest dobre. Bo sam w sobie ten rogal jest tłusty. Przepraszam. Jak się dotknie, to zostaje taka warstwa tłuszczu na paluchach, że nie pamiętam teraz, jak było z Seven Daysami albo z innymi takimi, wiecie, czy Pikao, czy, czy jak tam były te rogale, bo ja już tego nie pamiętam. U nas się już tego dawno nie jadło i nie kupowało, ale teraz mówię, wyświetliło mi się gdzieś tam na TikToku i akurat byłam w Biedronce i to było. I poniekąd cieszę się, że było tylko, <laughs> był tylko Mars, bo jakby był Milky Way, pewnie bym kupiła też do testu. dziewięć złotych, czy takie cztery batony, osiem dziewięćdziesiąt dziewięć chyba. Więc nie jest to jakoś dużo, ale jeżeli, yy, wiecie, miałabym zjeść tylko sam krem, no to wolę sobie chyba kupić w tym pojemniczku, takim słoiczku sam krem Marsa, też go można dostać w Dilcu i chyba to byłoby lepsze. Co prawda dwanaście chyba złotych czy trzynaście to kosztuje, no ale miałabym sam krem, a nie tłustego, wiecie, rogala, gdzie tak naprawdę chyba jest na chybił trafił, jeżeli chodzi o samego tego rogala, to ciasto. Także nie wiem, czy to w ogóle jest napisane, że to jest z tego tłuszczowego. Mm. Nie, tylko rogalik z ciasta półfrancuskiego.
No, e, także tak, kochani, kilka rzeczy znowu poleciłam, a jeżeli jeszcze mówiłam o tych kawach, słuchajcie, to ta jest fenomenalna. Ja wiem, że mówiłam ostatnio, a w Dilcu też ją możecie dostać i w Dilcu jest jeszcze kokosowa. Ja akurat e, te kupuję w Dino, coś mi noga swędzi, kupuję w Dino i one są chyba po sześć złotych, w Dilcu chyba też było po sześć, czy jakoś tak, czy pięć w Dino, a sześć w Dilcu, no nie wiem, w każdym bądź razie w Dilcu możecie dostać zwykłe takie, klasyczne i kokosowe, dzisiaj widziałam. No, a w ogóle dowiedziałam się, że Dilc jest połączony, słuchajcie, z Pepco. Nie wiem, czy wiedzieliście, dajcie mi znać w komentarzu, czy ktoś z Was wiedział, bo ja dzisiaj właśnie jak pytałam się o te szklane pojemniki, to pani mówiła, że dowieźli, ale te takie malutkie, trzysta mililitrów, więc to był taki, wiecie, no taki, no dosłownie taki malutki, jak, jak tutaj w środek mojej dłoni. E, takie, no nie za bardzo mi się do czegokolwiek to przyda i chciałam tą siedemsetkę, którą miałam. Tak, chyba było się, czy czterysta, teraz nie, siedemsetka chyba. Ale nie było, pani mówi, że tylko dowieźli te małe pojemniczki i że mam sprawdzić w Pepco, ponieważ oni są połączeni. Nie wiem ile, ile słuchajcie, faktycznie produktów jest, tak jak w Pepco ma i też Dilc, czy to na takiej zasadzie, czy, czy jak są połączeni, bo nie wiem, ale będę w Pepco, to zobaczę. Eee, bo brakuje mi, nie mogę na wynos zrobić sobie kaszy czegokolwiek, bo nie mam teraz takiego pojemnika, żeby właśnie sobie zrobić. Także, także tak, to by było na tyle. Ja, kochani, mm, przypominam Wam o rozdaniu, które trwa na kanale. Jeżeli ktoś chciałby wziąć udział, to zapraszam bodajże dwa filmiki wstecz. Tam są wszystkie zasady. Jeżeli ktoś ma życzenie i ochotę wziąć udział, to zapraszam i jednocześnie życzę powodzenia. Ja dziękuję Wam za oglądanie, życzę Wam cudownego nowego tygodnia. I cóż, i my widzimy się w kolejnym filmiku. A, jeszcze nie, no właśnie, nie, jeszcze nie. Bo specjalnie miałam zupełnie co innego Wam najpierw pokazać, a pokazałam zupełnie co innego. Dobrze, że teraz spojrzałam. Od dwudziestu chyba dni, jakoś tak. Używam, słuchajcie, kolagenu, który dostałam od, yy, od Lenki w prezencie. <clears throat> Ja dopiero go teraz tak zaczęłam używać. E, tu mamy taką pompeczkę i tego jest naprawdę, słuchajcie, dużo, widzicie? dwadzieścia dni, a ja mam połowę, także sobie tutaj buźkę macham tym kolagenem.
Nie wiem, czy już jest jakiś, wiecie, efekt i tak dalej. Ogólnie, no, opakowanie jest prześliczne, no powiedzcie, że nie, takie wiecie. Mm, bardzo przyjemne, nie podrażnia skóry, co najważniejsze. Szybko się wchłania i jeszcze jedna ważna rzecz, nie pozostawia tłustej takiej, wiecie, warstwy albo takiej klejącej. Naprawdę bardzo fajne, jeżeli ktoś by był zainteresowany, to naprawdę polecam. No, teraz już mogę się z Wami pożegnać. Życzę udanego tygodnia. Pozdrawiam, pa pa.